Siemano, z tej strony Patryk Raven i to jest jedenasty odcinek z cyklu Stardew Valley. Mamy tysiąc dwieście golda. Spójrzmy sobie, czy podbiliśmy jakieś serduszka. Jeszcze nie. Widzimy, że dzisiejszego dnia wypadałoby uzupełnić wszystkie podarki dla osób, między innymi dla Lee, Williego, Abigail już mamy zaliczoną, przy czym należy pamiętać, aby z nimi porozmawiać, ponieważ tak jak ostatnio mieliśmy dwie, dwa odhaczone prezenty w ciągu tygodnia i niestety nie dostaliśmy serduszka, co jest niezwykle przykre. Udajemy się z naszymi towarami do Blacksmitha, ale póki co, ponieważ jest słoneczny dzień, musimy podlać nasze roślinki. Spójrzmy na raport pogodowy na jutrzejszy dzień. Będzie słonecznie. Przepowiednia. Dzisiaj są neutralne duchy, tak więc ani negatywne, ani pozytywne. Po prostu nie mamy żadnego bonusu do, do znalezisk. Porady farmerskie. Co za sprawą kruków? Będę potrzebował stracha na wróble. <laughs> Strach na wróble, no ale w zasadzie to jest strach na kawki albo na kruki. Eee, Okej. Potrzebuję większy plecak, aby umieścić więcej sobie staffu. Muszę iść do sklepu. No to już ustaliliśmy, już zdążyliśmy plecak kupić. Miedzio jest niedopojony. Mamy tulipanka, od razu weźmy go ze sobą. Tulipanka zabierzemy ze sobą, ale, ale, ale potrzebujemy to. Au! Spokojnie. Nie szczekaj pan tak. Aha, prawym nacisnąłem, pojawiło się serduszko. Napełniamy miskę dla psa. Nie wiem, jaką rolę spełnia w ogóle ten pies. Czy on tutaj coś robi? O proszę, mamy pierwsze ziemniaki. Pierwsze ziemniaki, tu niepotrzebnie podlałem. Fasolka jeszcze nie urosła. Kalafior również jeszcze nie. Kolejne ziemniaczki. Ponieważ mamy tysiąc dwieście golda, to będzie dobry motyw, aby dokupić zapas e, jakichś roślinek. Oraz myślę kwiatków, bo chętnie je podaruję komuś. Co my tu mamy? Zgubiłem mój ulubiony topór, jeśli go znajdę, zwróć go as soon as possible, jak najszybciej.
dwieście pięćdziesiąt golda za znalezienie. Robin. Gdzie ja mam znaleźć jego topór? Wydaje mi się, że będziemy musieli się przejść po prostu po... A jest. The last time she remembers using it, she was cutting wood south of Marin's Ranch. Wejdźmy na mapę. Marin's Ranch, south of, czyli na południe prawdopodobnie tu znajdziemy ten topór, ale tak czy siak idziemy zrobić sobie małą obiegówkę w poszukiwaniu lika. I chciałbym jeszcze zobaczyć na kolejne bundle, z tego względu, że tutaj gdzieś było, nie pamiętam w którym miejscu. Eee, momencik, fall, foraging bundle, construction bundle, nie. Chyba na YouTubie widziałem, albo na Wikipedii, że są yy, bundle, w których musimy poszczególne warzywka yy, wrzucić do, do, tej, do tej paczki. Okej, tak więc yy, zmierzamy na razie, mamy miejsce w ekwipunku. Zmierzamy na południe w poszukiwaniu topora. Roślinki podlałem. Przy okazji, jak skoczymy do Pierce'a, to yy, zobaczymy, kiedy, przy, kiedy przytrafiają się jakieś urodziny. Chyba nawet dzisiaj albo jutro będą, będzie ktoś miał urodziny. Tymczasem rozglądajmy się tutaj za toporem. Raczej to będzie bliżej kanalizacji. Przejdźmy sobie tym razem tędy i pójdziemy naokoło. Topora nie widzę. Nic tu nie ma. I nie wiem, czy ja muszę naciskać prawym po tych wszystkich drzewkach. A jest, patrzcie. Całkowicie przez przypadek. Znalazłem zagubiony topór. Muszę zwrócić go dla Robin. Czy mam go w ekwipunku? Mam go w ekwipunku. Proszę bardzo. Cebulki wiosenne. Pozbierajmy. Czy cebulki dają dużo życia? Czy pięć tylko, czyli nie za wiele. Bo zastanawiałem się, czy nie zabrać ich ze sobą na wyprawę do kopalni. Dzisiaj chyba i tak czy siak nie zdążymy zejść do tej kopalni, chociaż bardzo chciałem, ale ten quest, ta obiegówka zmusiła mnie do tego, aby dzisiaj tego nie robić. No, zobaczymy, jak się wyrobimy z czasem. Jeszcze chcemy iść do Blacksmitha. Myszka jeszcze nadal tu jest. Rozglądamy się za likiem.
No, chyba w życiu nie znajdę tej roślinki. No jak na złość, wszystkie inne są. Horseradish cały czas się gdzieś tam pojawia. Natomiast leek, roślinka ta nie chce nam się tutaj nigdzie zrespić. I pewnie trafię na nią całkowicie przez przypadek, jak w ogóle nie będę jej szukał. Takie mam szczęście. No i widzimy, że nie trafiliśmy na nic sensownego. Zmierzamy do miasta. Może po drodze Lię spotkam? Ona czasami się tutaj przechadza. Nie ma jej. Na prawo do miasta. Ech, Robin, Robin, gdzie jest Robin? Gdzie ty jesteś, kobitką? Kent, Sam, Emily, Hayley. Robin. Tu mieszka. W domu Carpentera. Okej, czyli idziemy najpierw do... A tutaj kto sobie tak kuca? Penny. Hmm. Jesteśmy szczęśliwi, że mamy bibliotekę w mieście. Eee, jeżeli zgubisz książkę, można... Aha, dobra. Można łatwo o swoim życiu zapomnieć. Ona lubi czytać. Dobra, czy daliśmy dzisiejsze prezenty dla Penny? Jeszcze nie, dlatego proszę bardzo. Mam dla ciebie różyczkę. No, wiemy, że jesteś zadowolona. Ona też by mogła być naszą żoną, bo Lia jest niestety strasznie niedostępna. Jak stoimy z Louisem? Słabo. Z Louisem stoimy słabo. Do salonu, właśnie, możemy przejść się do salonu w nocy. Nie byliśmy tam chyba jeszcze. Może wtedy spotkamy Lię. Czy ja mogę ci coś dać, Linusie drogi? Ty chyba lubisz ziemniaki. Okej, ziemniak mu się spodobał. Też bym się cieszył z ziemniaka. Kto by nie chciał dostać w prezencie ziemniaka, no. Okej, idziemy na północ do Blacksmitha. Pyk. Siemanko, siemanko. Hmm, proces geody, dobra. Najpierw tą zamrożoną i zdobyliśmy coś magicznego. Zamrożona łza. Nie wiem, czy to jest minerał, czy co. Uuu, coś nowego. Orpiment. I następne pięć kopera. Mamy jakieś nowe geody? Nie mamy. Spójrzmy na to. Minerał. Ok, mamy sporo rzeczy, żeby dać do muzeum. I wydaje mi się, że to już będzie chyba dziesięć przedmiotów, czyli dostaniemy jakiś specjalny prezent. Donate to museum.
Połóżmy sobie artefakty z prawej strony. Czy mamy jeszcze jakiś artefakt? Nie, mamy tylko dwa artefakty. Mamy jakieś ładne złoże. Weźmy sobie to. Jest nowa nagroda. I ornament połóżmy sobie tutaj. Nowa nagroda przyjdzie nam chyba do skrzynki, z tego co pamiętam. Nie. Collect reward. Melon seeds. dwanaście dni do urośnięcia. Super. Posiejemy dzisiaj. Mieliśmy jeszcze przejść się do Robin. Robin jest na północy. Jest, da się tędy przejść? Kurczę, nie pamiętam. Chyba się da. Do Joja Mart nie ma co iść na razie. Tutaj przemierza sobie drogę Pam. O, miała trochę za dużo partnerów. Dobra. Nie lubię takich pogaduszek o niczym. Tutaj dużo osób w ogóle, gdzie oni wszyscy? Cześć Patryk. Czuję się dobrze, czuję się zarąbiście. Wejdźmy tu. Mogę kupić jakieś dobre preparaty. Jest i Vincent. Uuu, Vincent jest chory. A spójrzmy sobie, czy jemu jest potrzebny prezent. Tak, musimy mu coś dać. Nie mam za bardzo co tu dawać w podarkach, więc dam ci ziemniaka. I z ziemniaka się nie, ucze- nie ucieszył za bardzo. Szkoda. Joe. Jody jest mężatką, nie potrzebuje jej jako koleżanki. Pogadajmy jeszcze z tym tutaj panem, Harvey'em, który oczywiście się tutaj przemądrza, że coś jest zdrowe albo nie. Eee, najlepsze są rzeczy gotowane w domu. I owszem, kupione nie są takie fajne. Spójrzmy na kalendarz, czy ktoś ma urodziny. Dzisiaj jest jedenasty, nikt nie ma urodzin. czternastego dopiero Hayley ma urodziny, a trzynastego jest festiwal jajka, czyli Wielkanoc. Prawdopodobnie. Ok. Wejdźmy jeszcze, a tu jest quest. Potrzebna pomoc. Cztery slajmy trzeba zabić. Ok, ale chyba już mieliśmy. Dostarczyć parsnipy dla Penny. To musimy kupić. Jeden dzień został i zabić slajmy. Niestety parsnipów nie mamy, dlatego kupimy parsnipa na samym dole był. No i jak na złość teraz parsnipa nie ma, no i nie wykonam questa. A, nie zdążę wyhodować.
Więc Penny się zdenerwuje. Tutaj ktoś jest. Kto to jest? Carolina. Ona chce, żeby ugotował. No nic nie ugotuje raczej. Sporo ziemniaków wzięliśmy, ostatnio zużyliśmy, więc dokupmy sobie z dziesięć sadzonek ziemniaków. I jeszcze chciałem kwiatki posadzić. I to będą tulipanki. I to będzie pięć sztuk tulipanków. Musimy je zbierać na wszelkie podarki dla, dla naszych kobiet. E, idziemy do Robin. Ona prawdopodobnie siedzi w domku. Tylko czy dobrze idziemy? Tak, tu i na północ. E, horseradish, no jak na złość. Jak na złość. To była Robin, tak mi się wydaje. O, znalazłeś mój topór. Co za ulga. No i super. Cieszymy się, że ty się cieszysz. Co za to dostałem? Robin serduszko. E, mogę... Co tu jest? Construct Farm Buildings. Kup. cztery tysiące golda. O Boże. trzysta drewna, sto kamienia. Demolish buildings, build. A możemy tylko kup dawać. Hmm. No nic, no nic, nie stać mnie. Będę mógł hodować te zwierzęta. Do polepszenia domu potrzebuję dziesięć tysięcy golda. Też nie damy rady, a w sklepie możemy kupić w zasadzie ozdoby. Roślinki, totem, jakiś stół, kalendarz. Kalendarz przydałby się. Myślę, że to jest ten sam kalendarz, co znajduje się w środku miast-, miasta. Będziemy mieli możliwość każdorazowo za dnia przeglądania, czy ktoś ma urodziny, czy nie. Za dwa tysiące golda. No, należy rozważyć, aby to mieć we wczesnym etapie gry też w naszym domie. Ułatwi nam to życie i myślę, że nie przegapimy już żadnych urodzin. Tak, to jest sezon na parsnipy, których niestety nie mogę kupić. I Penny się na nas zdenerwuje. Wykonaliśmy questa, przejdźmy sobie w prawo. W poszukiwaniu Lika. Linus, czy on chciał jakiś prezent jeszcze? Nie, już dostał dwa. Pogadajmy z nim momencik. I wróćmy sobie na farmę. Tutaj nam miga, że coś Robin Lost Axe. Zbieramy pieniążki. Musimy zabić potworki. To też w zasadzie mógłbym dzisiaj jeszcze wykonać. Pozostało troszkę dnia. Czy coś chcę od Linusa? Nic nie chcę. Cztery slajmy to nie jest sporo.
Jak zejdziemy na ten najniższy poziom, to te slajmy zdążymy ubić w szybkim tempie. Ich tam się roz-, respi od groma. Tak, zróbmy to sobie od razu. Zbierzemy wówczas pieniążki. O, już pierwszy slime nas dziabnął. Cztery slajmy to jest szybko. Może jakiś minerał przy okazji ukryty znajdziemy. Nie będziemy schodzić głębiej, <clears throat> tylko po prostu ubijemy sobie te wszystkie slajmy. Tutaj jakieś w ogóle robaczki, nie wiem co to jest. Tutaj się widać chowa. Ale tutaj tych robali masakra. Krytyk. Dobra. To był drugi slime. Tego kopiącego dziadka nie będziemy na razie zabijać. Następny robal. Następny robal, ale slime'ów jak nie było, tak nie ma. Gdzie znajdę slajmy? Slajmy znajdę na dziesiątym poziomie. Nie na dziesiątym, na piątym. Jest robal, ale slime'ów jak nie ma, tak nie ma. Jest jeden slime na dole. Dzięki wielkie za obserwowanie kanału. Ubijmy kolejnego slime'a. Już będzie drugi, ale z questem chyba nie dam sobie rady. O, jeszcze nas zdążył zatruć. Tutaj trzeba, zszedłem niżej o jeden poziom. Gdzieś tu się chowa drabinka. Z tego co wiem, jest jakieś małe prawdopodobieństwo na to, że po prostu losowo nam się ta drabinka generuje. Eee, no i co? No i nie ma. Czy jeżeli teraz zejdę jeszcze raz na piętnasty poziom, to czy na nowo się pojawią potworki? No z tego co widzę, to tak. To tak, tam są te muchy wkurzające. Już jest piąta, no chyba nie zdążę tego questa wykonać, bo slime'ów jak nie ma, tak nie ma. Tylko te latające muszki. Jest jeden slime. O ile to są te latające muszki, nie wiem. No jeszcze tylko jeden slime. W zasadzie poza tym, nie? Dobra. Coś mi tu pyknęło. Co to był za dźwięk? Slime Monsters. A już zabiłem. To był czwarty slime. Pogadaj z magiem. Zabijemy jeszcze te robale. Może nam się... Ach, ten się przepoczwarza w muchę. Muchy są wkurzające. No.
I padł. Dobra, nie schodzimy niżej. Questa wykonaliśmy, musimy iść do maga. Do maga przejdziemy się następnego dnia, a póki co idziemy do drabinki i opuszczamy kopalnię. Mamy do posadzenia trochę e, nasionek, dlatego, dlatego nie marnujemy dnia i biegniemy na naszą farmę. Idziemy skrótem. Mam szczerą nadzieję, że tym razem znajdę lika. I, i z tego co... Jest! Jest lik! Znaleźliśmy w końcu. Ech, idziemy do skrzynki, zobaczymy, czy możemy wykonać bundla i na jakiej zasadzie to w ogóle działa. Tutaj co się stało? Chyba się zagapiłem, bo nie podlałem roślinek. Cicho pies, cicho. Dobra, ładujemy. Tulipanki, bach, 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 bach. Bach. Tulipanki posadzone. Jest godzina ósma dwadzieścia, spokojnie wyrobimy się ze wszystkim. Mm, mamy motykę. A, nie wziąłem nawozu. Gdzie jest nawóz? Mam tylko pięć sztuk nawozu, ale zobaczmy, czy nie mogę... Nie ten klawisz. Skraftować troszkę. Troszkę mogę. Mogę również bejty skraftować za bagmity i to zrobimy... Nie, w zasadzie mam dużo, dlatego zostawimy sobie ten fertilizera, ile możemy, tyle zrobimy. Weźmiemy jeszcze węgielek i miedź i włożymy sobie ją do... Co jakiś czas będziemy wrzucali, co by nie zapomnieć o tym. Kamyczki, horseradish sprzedamy. Uuu, ciężko tu z tym towarem, mamy coraz więcej śmieci. Bugmeat zostawimy. Dandelion również. Mamy dwa. Czyli tak, potrzebny jest mi... Nie. Potrzebny mi jest horseradish, dandelion i daffodil. Mamy wszystko po jednej sztuce. Algę również weźmiemy. Slajmy odstawimy. Nie, to musimy podlewać. A, i jeszcze nie włożyłem copper bara jednego. A już mam trzy. I spójrzmy sobie na Community Center. Mamy lika. Must be deposited at Community Center. Deposit, ok, czyli będziemy musieli się przejść do budyneczku. Tak więc, jeżeli musimy się przejść do budyneczku, to to wszystko zostawimy sobie na boku. Jeszcze cebulki wsadzimy, mamy osiemnaście. E, i, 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 i wrzucamy fertilizera i posadzimy tutaj ziemniaki w tym miejscu. Od razu nie zapominamy, żeby podlać. Tutaj też.
A ja do, do, dorobię sobie w tym miejscu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tu jeszcze jeden rządek na melony. Tu będą posadzone melony w ten sposób. Nie rozumiem. A, podczas lata muszę posadzić. No dobra. To w takim razie same ziemniaki. Mała pomyłka, po prostu nie doczytałem. Stąd. Kurczę, nic nie widać. Stąd błąd, dobra. Chyba podlałem już wszystko. Tu ziemniaki są posadzone, tu też. E, wodę uzupełniłem już e, pieskowi, miedziowi, tak. Dopełniamy. Odstawiamy towary. Znaczy to jeszcze wezmę, bo i tak rano będę musiał podlać, bo będzie słoneczny dzień i ziemnioczki. Ziemnioczki. Hmm. Czy brać ze sobą, czy nie? W zasadzie to bym sprzedał, co? Jednego ziemniaka zostawimy, bo on tam jest chyba do jakiegoś bundla potrzebny. Sprzedamy sześć cebulek, chyba że one będą potrzebne komuś do questa. No ale to może nie. Zostawimy dziesięć, osiem sprzedamy. Muszelkę też już w zasadzie mogę sprzedać, bo to myślę, że będzie słaby prezent, żeby komuś dać. Co innego ta inna muszelka, co też znajduje się od czasu do czasu na plaży. Wrzućmy sobie osiem ziemniaków, osiem tego i to. No i co? Jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt, mamy jeszcze troszkę energii. A przyda nam się w przyszłości... Ile mam? Ile mam? dziewięćdziesiąt drewna. A my z tego co wiem potrzebujemy trzysta na naprawę mostu. Hmm, mamy sporo energii, dlatego zużyjemy całą. Tylko po to, aby móc, mam nadzieję, w kolejnym dwunastym chociażby odcinku w końcu naprawić most. Nie mam pojęcia, co tam się kryje, ale czuję, że będzie tam coś dobrego. I widzimy, że już energia nam odpadła do, do zera. Przy okazji mamy sapy, które przydadzą się na nawóz.
Towar, który mamy, odkładamy. Tyk, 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 tyk. Pine cone'ów nie mamy. Potrzebuję pine cone, żeby zrobić batoniki. Dzięki wielkie za obserwację kanału. Yosan kropka p l. Tymczasem jest jedenasta pięćdziesiąt. Swoje dzisiaj co mieliśmy, to zrobiliśmy. Udajemy się do łóżka, żeby zobaczyć, jak skończył się nasz dzisiejszy dzień. I o kurde, siedemset trzydzieści cztery golda. Spójrzmy sobie. O cholerka, nie wiedziałem, że ziemniaki dają aż tyle pieniędzy. sześćset czterdzieści golda. Zdecydowanie musimy sadzić więcej ziemniaków. Eee, cebulki sześćdziesiąt cztery golda, muszelka warta jest tylko trzydzieści, no i totalny wynik siedemset trzydzieści cztery. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka i zapraszam do kolejnych materiałów wideo. Na razie!